Znajdujemy się na premierze książki pięćdziesiąt osobistości Biznesu Pomagamy, a ze mną Adi Kowalski, jedna z osobowości zawartej w tej książce. Cześć.
Cześć, witam was serdecznie. No, dużo na, wysoko nazwane osobistości, jest mi niezwykle miło.
No powiedz właśnie, co usłyszałeś, gdy dowiedziałeś się, że właśnie będziesz umieszczony w tej książce?
Powiem ci tak, zapytałem, czy na pewno dobrze napisali, <laughs> czy to na pewno jestem ja. Jest mi niezwykle miło, bo mm, nie pomagam po to, żeby zdobywać i dostawać nagrody za to. Robię to z, po prostu z dobrego serca i że sprawia mi to bardzo dużo przyjemności, więc bardzo duże wyróżnienie naprawdę i byłem bardzo zaskoczony.
No to powiedz właśnie, co jest dla ciebie taką kwintesencją pomagania, profilaktyki, co możemy zrobić, co byś radził naszym widzom?
Powiem wam tak, słuchajcie, pomagać można pod każdym względem i w każdej sytuacji. E, od fundacji po fundację na przykład Rock and Roll. E, powiem wam tak, od, można, dziewczyny mogą obcinać włosy, chłopaki zresztą tak samo. Można wspierać finansowo, każda złotówka i każdy grosz się liczy. Pamiętajmy, że jest nas tyle osób i zawsze to mówię też na swoich social mediach, że nawet jeśli każdy z nas wpłaci po tej przysłowiowej złotówce, to uzbiera się bardzo dobra kwota.
Pochwal się naszym widzom, pokaż siebie. W...
Tam, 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 tam. <laughs> Słuchajcie, przepiękne wydanie. Sesja zdjęciowa Anny Powierży. Więc w końcu mogła też ta sesja ujrzeć światło dzienne zupełnie w innej odsłonie, jeszcze w takiej książce, więc jest mi niezwykle miło, naprawdę.
Powiedz w takim razie, co słychać u ciebie, jeżeli chodzi o twoje projekty muzyczne, zawodowe.
Teraz się szykuje bardzo duży projekt. Już nie wiem, czy mogę o tym mówić, ale chyba tak. Czwartego występuję na Off Plus Kamerze z nowym materiałem, czyli z nową płytą Kowalski Anomalie. Szykują się bardzo duże dwa projekty. Niestety nie mogę jeszcze zdradzić o nich, ale słuchajcie, będzie bardzo duża kampania społeczna, powiem wam tylko tyle, i będzie bardzo duża rzecz z taką pewną aplikacją, którą znacie, ale wszystko osadzone w muzyce. Czyli teraz szykujemy się trasy koncertowej do dwóch bardzo ważnych dla mnie projektów.
To powiedz naszym widzom, gdzie dokładnie mogą cię znaleźć w social media, bo ich za, tak zaintrygowałeś, że dużo z naszych widzów będą chcieli cię zaobserwować, żeby śledzić i dowiedzieć się w odpowiednim czasie o tych tajemniczych projektach.
Kochani, zapraszam was bardzo serdecznie na mój Instagram, czyli kowalski kropka nietypowy. Tam jest wszystko na bieżąco, tam jestem z moimi odbiorcami totalnie online, odpisuję, lajkuję, <laughs> komentuję, więc zapraszam was tam bardzo serdecznie.
Obserwujcie Adiego. Czego ci mogę życzyć?
Zdrowia, słuchajcie, zdrowie jest najważniejsze. Jak będzie zdrowie, to całą resztę damy radę.
Tego ci życzę i dziękuję ci.
Dziękuję bardzo i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy i oglądaczy.